Tegoroczne smartfony Xiaomi przeplatają lepsze z gorszymi momentami. Do tej pory w tym roku nie miałem przyjemności testować tych tanich z tańszych smartfonów Chińczyków i w ten sposób przyszedł czas na Redmi dziewięć. Mam na imię Bartek, a dzisiaj sprawdzę, czy Redmi dziewięć, czyli ten oto jegomość, będzie lepszą i solidniejszą konstrukcją niż Redmi osiem. Xiaomi ma coś takiego specyficznego w sobie, że do tańszych smartfonów serwuje trochę ciekawszy design w mojej ocenie niż do tych smartfonów trochę droższych. I dokładnie tak samo jest właśnie z Redmi dziewięć.
Redmi osiem był błyszczący i mienił się w świetle bardzo efektownie. Redmi dziewięć jest jego zupełnym zaprzeczeniem. Nie mamy błyszczącego plastiku, jest on matowy. Co ważne, mamy pręgi, które rozkładają się w promienisty sposób na obudowie. Ich początkiem jest gładkie koło, w którym znalazło się całe fotograficzne dobro. Taki element nawiązuje trochę do Poco F dwa Pro czy Redmi K trzydzieści Pro. Wygląda to dosyć specyficznie, ale jest inne, wyróżnia się, więc nie da się powiedzieć, że ten telefon jest banalny. Co więcej, mamy gradient, który przechodzi od niebieskiego do fioletowego. To również wygląda estetycznie. Dolna krawędź jest spłaszczona, a sam plastik nie wydaje się być tandetny. Niestety za to nie mamy diody powiadomień.
Różnicą względem Redmi osiem jest brak napisu Redmi pod ekranem, przez to też można sądzić, zresztą słusznie, że odchudzono ramki nad i pod ekranem. Jest to dobry zabieg, idziemy w kierunku nowoczesności, natomiast moim zdaniem front trochę stracił na takim pazurze i oczywiście jest mniej oryginalny.
Ogromna pochwała dla Xiaomi za to, że poprawiło się w kwestii ekranu. W Redmi osiem mieliśmy ekran H D plus, a teraz już otrzymujemy Full H D plus przy przekątnej sześć i pięćdziesiąt trzy setne cala, która niestety urosła względem Redmi osiem. To akurat nie było potrzebne. Technologia ekranu to L C D I P S. Cięcie budżetowe w porównaniu do poprzedniej generacji dotknęło powłoki chroniącej front. Mieliśmy Gorilla Glass pięć, a teraz jest wersja trzecia. Reprodukcja barw w tym modelu absolutnie niczym się nie wyróżnia. Kolory są poprawne, czernie no nie najgorsze, jasność jest adekwatna do ceny, choć w ostrym słońcu bywa różnie. Xiaomi nieśmiało w takich warunkach podbija kontrast, trochę to pomaga, ale ograniczenia techniczne ekranu no niestety robią swoje. Redmi dziewięć odtworzy rozdzielczość Full H D w popularnych aplikacjach streamingowych wideo, a na deser czeka nas H D R dziesięć. Na pochwałę dobra jasność minimalna.
Xiaomi postanowiło zmienić dostawcę procesora do swojej nowej generacji Redmi, mianowicie zmieniono Snapdragona na Mediateka. Mowa dokładnie o Mediateku Helio G osiemdziesiąt. Moim zdaniem mimo wszystko jest to dobra decyzja, bo jak się zaraz przekonacie, Redmi dziewięć działa naprawdę dobrze.
Ten sam procesor znajduje się w Realme sześć i i po testach muszę wam przyznać, że jestem mile zaskoczony jego pracą. Znaczy się pracą całego smartfona, bo naprawdę nie spotkały mnie żadne przycięcia, a praca aplikacji była zadziwiająco stabilna. Drugą stroną medalu tego procesora jest nagrzewanie, bo kilkukrotnie trochę łapki mi potrafił przygrzać. W gwoli ścisłości jest to ośmiordzeniowa jednostka o maksymalnym taktowaniu rdzenia dwa gigaherce.
Sugeruję, żebyście wybrali wariant cztery gigabajty RAM, który sam testuję. Na pliki przewidziano w tej wersji sześćdziesiąt cztery gigabajty plus oczywiście kartę S D. Tak jak wspomniałem, kultura pracy Redmi dziewięć jest bardzo dobra i w tej cenie grzechem jest do czegoś się przyczepiać. Uczynię to jednak w kwestii samej nakładki, bo nie mamy jeszcze M I U I dwanaście na tym smartfonie, ale za to jest Android dziesięć. Co ważne, niebawem Redmi dziewięć powinien otrzymać aktualizację. Jedno co jest dziwne, to powiadomienia czasami przychodzą z opóźnieniem polskich kolei. Mowa o nawet pięciu sześciu godzinach. Pewnie to jest jakiś błąd w oprogramowaniu, który zostanie wyeliminowany nieco później. Po więcej informacji o systemie zapraszam Was do dedykowanych materiałów o M I U I jedenaście i dwanaście, które znajdziecie w kartach.
Xiaomi uczy się, że Polska jest rynkiem, w którym N F C jest świętym Graalem i tego absolutnie nie wolno usuwać, więc N F C znalazło się w tym modelu, który nomen omen jest dosyć tani, więc tych smartfonów w podobnej cenie z możliwością płatności urządzeniem w sklepie jest naprawdę niewiele. To jest na plus. Jeżeli chodzi o komunikację i resztę walorów, czyli rozmowy telefoniczne, prędkość działania sieci, internetu, to wszystko jest na takim normalnym poziomie dla tej półki cenowej.
Muzyka to taki dobry standard. Jest oczywiście jack trzy i pół milimetra, a dźwięk na słuchawkach akurat to mocna strona tego urządzenia. Mam pewne wątpliwości, czy tryb ulepszania dźwięku Mi faktycznie zasługuje na miano ulepszania, bo z barwą różnie bywa, basy są trochę za mocno podkręcane, dlatego osobiście wybierałem jednak domyślny tryb. Głośnik multimedialny jest donośny, ale nie idzie za tym jakość dźwięku, która wysokich not nie zbiera. Samego krzykacza łatwo jest stłumić palcem, na co trzeba uważać, trzymając smartfon w poziomie. Słowo rozczarowany nie wiem, czy pasuje do tematyki baterii, ale pięć tysięcy dwadzieścia miliamperogodzin każe sądzić, że Redmi dziewięć powinien lepiej się sprawować niż ma to miejsce w rzeczywistości. Przedział od sześciu do sześciu i pół godziny na ekranie udało mi się osiągnąć, który, nie zapominajmy, jest dobrym wynikiem, ale apetyt rośnie w miarę jedzenia, także myślałem, że może jednak trochę więcej Redmi dziewięć zaproponuje. W normalnym użytkowaniu będą to dwa dni pracy. Co fajne, baterię naładujemy z mocą osiemnastu watów. W porównaniu do Redmi osiem mamy dwa razy więcej aparatów. Były dwa, są cztery, mimo że na pierwszy rzut oka widzimy tylko trzy. dwa tysiące dwudziesty rok pod tym względem jest bardzo dziwnym rokiem, tak przynajmniej w moim odczuciu. Tym czwartym obiektywem kopciuszkiem jest jednostka do makro o rozdzielczości pięć megapikseli. Tego obiektywu i tak pewnie nie będziecie używać. Główna ma za to trzynaście megapikseli, szeroki kąt osiem, a czwarty obiektyw służy do pomiaru głębi i ma pięć megapikseli. Jak zauważyliście, nie mamy ogromnej liczby megapikseli, więc nie mamy też technologii łączenia czterech pikseli w jeden. Główna matryca to OmniVision, więc może być ciekawie, szczególnie że dla zapaleńców jest tryb profesjonalny.
Kolory na zdjęciach są dosyć nieoczywiste. W zależności od warunków raz są lepiej, raz gorzej nasycone. Płaski profil kolorystyczny można lubić, a mi osobiście się podoba. Na ogromną pochwałę za to rozpiętość tonalna, która zupełnie nie pasuje do tej półki cenowej i nie pasuje w pozytywnym znaczeniu tego słowa. Szczegółowość już tak wyśmienita nie jest, ale pasuje do tej ceny. W aplikacji jest przycisk dwukrotnego zoomu cyfrowego. O dziwo nawet i na takim przybliżeniu zdjęcia wyglądają dobrze, a zasługa to algorytmu, który prawdopodobnie wspomaga takie foty. H D R nie jest wybitny, ale jego praca nie może być niezauważona. Wydłużany jest zapis zdjęcia, ale warto go mimo wszystko włączyć, bo z trybem automatycznym H D R różnie bywa. Popatrzcie chociażby na pociąg. Niestety konsekwencją włączonego H D R jest czasami osłabienie kolorystyki zdjęć, ale za to obrazek jest dosyć plastyczny. Szeroki kąt o dziwo jest dostatecznie ostry i w dobrym słońcu tak nie odbiega mocno od głównego aparatu. Niestety nie mamy trybu nocnego, gdy brakuje światła. W takich warunkach telefon robi co może, a może niewiele. O dziwo szeroki kąt nie generuje totalnie ciemnego obrazu, co jest domeną nawet wielu droższych szerokich kątów. W ogólnym rozrachunku nie ma fajerwerków, ale jak na tę cenę, to specjalnie bym nie biadolił. Filmy nagramy do rozdzielczości Full H D, stabilizacji brak, szczegółowość jest do zaakceptowania. Tutaj Xiaomi niczym się nie wyróżnia. Selfie zrobimy korzystając z frontowego obiektywu o rozdzielczości osiem megapikseli. W selfiakach jest trochę szumu po przybliżeniu, a niezależnie czy mamy włączony tryb portretowy czy też nie, Redmi lubi przepalać tło. W roli superbohatera i tym razem wciela się H D R, który potrafi tak poprawić fotki. Ogólnie do samopstryków ten aparat jest ok.
Przetestowałem Redmi dziewięć w warunkach podróżniczych, czyli moim zdaniem najbardziej wymagających dla smartfona i w każdym elemencie Redmi dziewięć mnie nie zawiódł, więc mogę śmiało powiedzieć, że jak za smartfon za te pieniądze, no to faktycznie Xiaomi zrobiło coś bardzo fajnego. Mogę Wam spokojnie polecić Redmi dziewięć, tym bardziej, że w abonamentach może być naprawdę bardzo ciekawą propozycją. Czas na sprawdzenie subskrypcji. Jeżeli nie subskrybujecie mojego kanału, no to zachęcam, abyście to nadrobili, klikając właśnie teraz w czerwony przycisk pod filmem. No i oczywiście sprawdźcie, czy macie też zaznaczony dzwoneczek, bo dzięki niemu dostaniecie powiadomienia o nowych materiałach, o nowych konkursach, no i tak dalej. To wszystko z mojej strony, cześć i do zobaczenia.